Dzień dobry moi drodzy Państwo, ojciec Mateusz, zespół Kocham Kemping. Przedstawiam Wam przedsionek Izabela Penta. Jak wiecie, królowa jest tylko jedna, a przedsionek w bardzo dobrym stanie. tysiąc pięćdziesiąt według pieczątki producenta, tak jak to Izabela podaje. Porządny metalowy stelaż, ładne firanki, ładne ściany, żadnych przetarć, pęknięć. Także myślę, że zasługuje na wysoką ocenę. Zaraz Wam pokażę, jak to wygląda w środku od strony stelaża. I proszę bardzo, wewnątrz metalowy stelaż. Tutaj najważniejsza rzecz i początek rozkładania. Dalej rozchodzimy na przedni przedsionek i rozprowadzamy na prawą bądź na lewą stronę. Słuchajcie, tych rurek naprawdę jest bardzo dużo, ale proszę się tym nie przerażać, bo tak naprawdę połowa już wystarczy do rozłożenia takiego, żeby nie spadło Wam to na głowę. A dodatkowe rurki, dodatkowe nogi, no to wszyscy karawaniarze i przedsionkarze wiedzą, że czym więcej rurek, tym więcej wzmocnień i spokojny, spokojne użytkowanie. Zapraszam serdecznie, ojciec Mateusz, zespół Kocham Kemping.